Ma na imię Kate.
Call her if you ever need to ask any questions.
Możesz do niej zadzwonić, gdybyś miał jakieś pytania.
Thank you.
Dzięki.
Give me the kid.
Do you hear that?
Daj mi dziecko.
No, no.
Would you give me the kid?
<laughs> You're not using her for your pickup game.
Nie będziesz używał mojej córki do swoich gierek.
Get out of here.
Spadaj.
Don't let him do that.
Don't worry about it. We look like a gay couple.
I tak wyglądamy jak para gejów. Miesiąc później.
You ready to make some money, mate?
Chcesz zarobić?
What?
FinTech, the investment, they're getting cold feet, so we play a little game of push-pull.
Znalazł się kupiec na naszą firmę. Trzeba podbić stawkę. Wchodzisz w to?
Huh? You with me? You pull, I push.
Our company wants to bid for us.
Kupiec? Wchodzę.
I'll play push this time.
Okay.
Wait, isn't that the angel and the investor you met with a long time ago?
To ta inwestorka, którą kiedyś spotkaliśmy?
But we don't gamble with vision or your next big idea.
Nie możemy ryzykować dla waszych idei.
When a company like FinTech buys another company, they hire valuation experts.
Kiedy wielka firma kupuje mniejszą, zatrudnia specjalistę od ewaluacji.
That's that is the expert.
To właśnie ona.
When you know what you're negotiating against, you're in a better position, eh?
Warto wiedzieć, co możesz negocjować.
Angela?
Gary, Trip? Look, you guys can get the number that's on that piece of paper if you play your cards right, but I got a better deal for you.
Jeśli dobrze to rozegracie, możecie dostać taką sumę. Ale mam lepszy pomysł.
Gary, our previous deal no longer applies.
Gary, nasza poprzednia umowa już nie obowiązuje.
Trip, you're going through a divorce.
Trip, rozwodzisz się, więc i tak stracisz połowę wszystkiego.
You're going to lose half of everything anyway. You might as well lose half of a larger number.
Mogę podnieść stawkę do 150 milionów.
I can get that number up to 150 million. If I do, David and I take 5% of the difference in the valuation.
Jeśli mi się uda, bierzemy z Davidem 5% uzyskanej różnicy.
How did you know I was going through a divorce?
Skąd wiesz, że się rozwodzę?
How do you think you got David Carroll as your lawyer?
David Carroll jest twoim prawnikiem.
Through my cousin Rowan, but...
How do you think Rowan met David?
Rowan zaczął kiedyś rozgrywkę, opowiadając mnie i koleżance twoją historię.
See, Rowan opened up a two-set at a bar once with an opinion opener about your situation with your wife. The two-set was me and my girlfriend.
Powiedziałyśmy mu, że spotykamy się z Davidem, który jest adwokatem.
When we told him we were meeting with David, an attorney, he took off to the bathroom, and David followed him.
Kiedy poszedł do łazienki, David poszedł za nim.
Do we have any choice?
Mamy jakiś wybór?
Angie here tells me you guys are interested in selling.
Podobno chcecie sprzedać swoją firmę.
Why don't you tell me why buying your company wouldn't be a mistake?
Dlaczego miałbym ją kupić?
Sir, we have a strong track record delivery and a market size of over $20 billion.
Mamy silną sieć dostawczą oraz rynek docelowy o wartości ponad 20 milionów dolarów.
I've heard the spiel before.
Słyszałem już takie przemówienia.
I know your company's interesting.
Wasza firma jest interesująca, ma duży potencjał.
I know it's got a lot of potential. The bottom line is, people at the top don't have a vested interest.
Ale jeśli szef nie ma ulokowanego kapitału, nie zarządza stanowczo, każda firma upadnie.
If the leadership is no good, well, I've seen bigger and better companies fail.
Trip, how do you feel about this deal?
Dlaczego chcesz ją sprzedać akurat teraz?
Why are you selling now?
You know, for a Fortune 100 company, I sense a lot of fear.
Wyczuwam, że macie wiele obaw.
I mean, it's not the numbers that you're concerned that once you make the deal with us and give us the money, we'll take off, leaving our business for you to handle.
Boi się pan, że kiedy dobijemy targu, znikniemy, zostawiając cały biznes na pańskiej głowie.
Exactly. I mean, that's a valid concern.
Moje obawy są uzasadnione.
So why should we sell to you?
Dlaczego mamy sprzedać wam firmę?
I mean, there are plenty of big companies out there that can provide us with money, power, and speed.
Jest mnóstwo innych korporacji.
We're looking for a company that's willing to take chances.
Szukamy kogoś, kto chce podjąć ryzyko. Powinniście wybrać łatwiejszą drogę.
It seems to me that you should just take the easier way out.
I built an empire on taking chances.
Nigdy nie idę na łatwiznę.
I don't take the easy route on nothing.
Więc czym pańska korporacja różni się od innych?
What makes your company different from other big companies? I mean, why should we sell to you?
Well, besides the obvious, I allow my acquisitions to operate independently.
Przede wszystkim pozwalam wykupionym firmom działać niezależnie.
Really?
See, 'cause I thought our companies were at opposite ends of the pole.
Myślałem, że reprezentujemy odmienny punkt widzenia.
I'm just not <laughs> sure we can get along.
Nie jestem pewien, czy się dogadamy.
Of course we can get along. Why wouldn't we get along?
Dlaczego nie?
You know what, sir?
Zastanawiam się, czy stać pana na taki zakup.
I just don't know if you're able to afford us.
Did some number crunching on the market cap and profit divided.
Sprawdziłam sytuację na rynku. Tak wygląda kapitał akcyjny firmy.
I think you should look at this.
I tell you what, I'll sweeten the offer.
Dam wam na starcie 130 milionów dolarów i 20 milionów w ciągu 2 lat.
$130 million, $20 million within a 2-year period. All you got to do is meet some goals.
Musicie tylko osiągnąć pewne cele.
But I'll be watching you closely.
Będę was obserwował. W takim razie
You, sir?
umowa stoi.
Good.
Jesteśmy milionerami.
Yes! Woo! Tony!
I'm rich! I'm rich!
You ball, you wonderful! Yeah!
We worked so hard!
Poziom czwarty. Gratulacje z powodu uzyskania majątku. Jednak popełniłeś pewne błędy. Musisz zmierzyć się z potworem.
With those pictures, nail him.
Te zdjęcia go pogrążą.
Now that the company's sold, I'm gathering evidence for the trial.
Teraz, kiedy sprzedaliśmy firmę, mogę zająć się zbieraniem dowodów na rozprawę.
It's time to rock and roll.
Świetnie.
Wow, look at this place.
Gdzie są meble?
Phone.
Where the hell is the furniture?
I need your help. I gotta break into my house.
Musimy włamać się do mojego domu.
I gotta get some evidence.
What a bachelor pad. What are you talking about, breaking into your house?
O czym ty mówisz?
The one that you still pay a mortgage on, we need to break into?
Przecież ciągle go spłacasz.
Yeah, Eva and some private investigator, they followed me.
Iwa wynajęła prywatnego detektywa.
They stole my laptop.
Ukradł mi laptopa.
Fuck is all of this?
It's wireless microphones, a camera with a telephoto lens, spyware reports, a GPS tracker for her car.
Co to jest? Podsłuch, aparat, program szpiegujący GPS.
<laughs> I installed the spyware program on the whole computer before I left, and I got these reports of her going to these online dating services, creating accounts as if she's me so she can try to prove that I cheated.
Zainstalowałem ten program przed wyprowadzką. Iwa wchodziła na serwisy randkowe, podszywając się pode mnie, aby udowodnić w sądzie, że ją zdradzałem.
But I have digital recordings of her talking to this guy.
Ale ja nagrałem ją z kochankiem.
She's having an affair with him.
You have recordings of the affair?
Jakieś pikantne sceny?
Look, she's just thanking him for a purse and a scarf that he bought her.
Dziękuję mu za nową torebkę. To dowód na to, że jest coś więcej.
It's proof that she is doing more than just, I don't know. Look, I don't want to talk about that. Okay, are you reading that? No.
Yeah, no, whoa, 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 whoa.
Here's the plan.
Plan jest taki. Wraca.
Pośpiesz się.
Hey, Rowan, Eva just
Iwa właśnie wyszła. Masz być za 10 minut.
Get here in 10 minutes.
Zróbmy to w moim stylu. Wiesz, że nosząc pierścionek na tym palcu oddajesz cześć Dionizosowi? Jeśli go nie chcesz, możesz mi oddać. Widzisz tamtą parę? Chciałbym, żebyś zaniosła im ten pierścionek. Powiedz, że to prezent od niego. Mogę ci coś doradzić. Układ jest taki. Spałaś z moim mężem. To była wspaniała noc, ale cię wykiwał. Mąż zdradzał mnie z Samantą Beckinsale. Znalazłam jej numer w komórce. Czy oświadczenie na temat pani przeszłości jest prawdziwe? Tripp wiedział o mnie wszystko. Kłamie, że nic mu nie mówiłam. Była jeszcze jakaś dziewczyna? Fiona. Odkryłam, że spali razem w hotelu. Czy ma pani jakiekolwiek dowody, że mąż zdradził panią z Samantą? Rozmowy telefoniczne i bilet lotniczy. Oskarża go pani również o zdradę z Fioną. Mam tu raport od pani detektywa, z którego wynika, że tamtego wieczoru Tripp i Fiona zjedli razem kolację. Następnie poszli do kina, gdzie Fiona oglądała film, a mój klient spał.
All the time, and my client was sleeping all the way through it. Then you accuse them of having spent the night together in a hotel.
Oskarża ich pani o spędzenie wspólnej nocy w hotelu, ale spali w oddzielnych pokojach.
Right here, the facts say that they had separate rooms. I mean, Your Honor, it's all right here in the records.
Wszystko jest tu zapisane.
I mean, the facts speak for themselves. Mr. Stout, why don't you please give us your side of the story?
Panie Stout, proszę przedstawić swoją wersję wydarzeń.
Love is becoming more and more rare these days.
W dzisiejszych czasach miłość jest rzadkością. Ludzie czują się tak zagrożeni, że wolą kłamać, niż ujawnić prawdę o sobie.
It seems that people are so insecure that they're willing to lie about who they really are, just so they can gain acceptance and avoid being judged.
So then it's your belief Eva lied to you.
Uważa pan, że Iwa nie była szczera?
Yes.
Tak.
But who isn't lying?
Ale czy znacie kogoś prawdomównego?
I mean, there are people out there teaching men how to lie so they can attract women.
Mężczyźni uczą się kłamać, żeby uwieść kobietę. W prasie kobiecej roi się od tytułów typu Jak zwabić mężczyznę w pułapkę zaangażowania.
And there are women's magazines with titles such as How to Trick Your Man into a Commitment. I mean, trick?
Od kiedy to zaangażowanie stało się pułapką?
Since when do we need to trick people into a commitment? It seems to me that as a society, we're promoting lies and uplifting people who would forsake love for their own self-benefit.
Jako społeczeństwo promujemy kłamstwo i popieramy ludzi, którzy porzucają miłość na rzecz własnych zysków.
See, Eva found me in a newspaper listed as one of the top most promising young doctors, and she hired an investigator way before we were married so that she could find more information about me and started a dating profile that would match exactly what I was looking for in a woman.
Iwa znalazła mnie w artykule o obiecujących lekarzach. Wynajęła detektywa, aby zdobyć informacje na mój temat i stworzyć profil w serwisie randkowym, który pasowałby do moich oczekiwań.
It's only through the course of our divorce that I realized she wanted to find a man that had no
Szukała faceta o niskim poczuciu własnej wartości, żeby korzystać